Cześć widzowie! Dziś będę testował nowy smak grappy. Jakby grappa to są, ma różne smaki, nie? Jest grappa Ice, grappa Fun, grappa Raping Kids, grappa Negro i grappa Uran ostatnio wyszedł. Będę próbował Uran, Grappa Uran. Już czytam wam skład tego napoju. Chwilę.
Gram uranu.
Grappa Uran. Napój gazowany o smaku kiwi, uranu, owoców egzotycznych. Więc będę to testował, zobaczymy, jak będzie. Trochę się boję. Usłyszałem, że tu pisze, że to ma kiwi. Mam alergię na kiwi. Ale spróbujmy, spróbujmy. Ja jestem od hardkorowych wyzwań. Butelka wygląda tak. A no, mam nadzieję, że będzie fajnie, nie? Nie wiem, jak to będzie, ale spróbujmy. Kurde, wygazowało się, nie? Uran wszystko zeżarł. A! O! O, ja pierdolę, mocne, mocne. Ugh. Mocne, mocne. Okej. Dzięki widzowie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Polecam Grappa Ice Green, Grappa Uran, Uran.